William Gurnall, Chrześcijanin w pełnej zbroi Bożej. Rozdział pierwszy. Chrześcijańskie wezwanie do męstwa. Apostoł Paweł był przezorny. Pisząc list do pierwszych chrześcijan w Efezie, dobrze rozumiał konieczność przygotowania ich na niebywałe trudności i straty. Na początku chciał ich uspokoić i zachęcić przypomnieniem o wszechmocy Boga. Prawdopodobnie rozumował on w ten sposób. Niektórzy z moich umiłowanych braci trzęsą się ze strachu, widząc jak silni, liczni, dobrze uzbrojeni i doświadczeni są ich wrogowie, podczas gdy oni sami są słabi, nieliczni i niedoświadczeni w walce. Paweł rozumiał, że ledwo żywa ze strachu dusza wystarczająco jest obciążona swoimi troskami, żeby słuchać jakichś choćby nawet najbardziej życzliwych rad. Strach paraliżuje swoją ofiarę, tak jak przy pierwszych oznakach ataku, kiedy ogłupiały ze strachu żołnierz chowa się w okopie i nie wyjdzie stamtąd dotąd, aż upewni się, że zagrożenie minęło. Dlatego Paweł szuka środka, który wybawi wierzących od strachu i szybko go znajduje. Jego odpowiedź? Nieprzemijająca prawda pozwalająca pokonać bezsilność znaną każdemu chrześcijaninowi od niepamiętnych czasów. Mówi do nas: nie pozwalajcie, aby strach zapanował nad wami. Idźcie do przodu, nie tracąc męstwa i trwając w Panu. Mamy ogromną pociechę. Wynik bitwy zależy tylko od Boga, a nie od naszej siły i umiejętności. Usłyszawszy tę zachęcającą wieść, każda drżąca ze strachu dusza westchnie z ulgą. Odtąd każdy chrześcijanin może skoncentrować się na konkretnym zadaniu i dosłownie być dzielny. To wezwanie uporczywie powtarza się w piśmie. Bądźcie odważni i dzielni. Druga Kronik trzydzieści dwa siedem. Mówcie do zaniepokojonych w sercu, bądźcie mocni. Izajasza trzydzieści pięć cztery. Innymi słowy, zbierzcie wszystkie swoje siły, bo jeszcze się wam przydadzą. Małoduszność nie przystoi chrześcijaninowi. Jeśli macie zamiar wypełniać nakazy swojego niebiańskiego Ojca, przyda się wam jak nikomu innemu śmiałość i zdecydowanie. On nakazuje: bądź odważny i bardzo dzielny. Po co? Żebyście mogli wytrwać w bitwie z wojowniczymi narodami? Żeby rozsławić swoje imię? Nie! Żeby starannie zachować i wypełnić cały zakon, który pozostawił ci Mojżesz, sługa mój. Jozuego jeden siedem. A jeśli chcecie zachować wierność Bogu, potrzebujecie więcej odwagi niż do dowodzenia całą armią. Trudniej być chrześcijaninem niż dowódcą pułku. To zadanie nie jest dla najdzielniejszych nawet, jeśli nie będą czerpać ze źródła okazalszego niż oni sami. Niewierzący patrzy na klęczącego chrześcijanina i śmieje się z głupiej pozycji, którą obiera Boże dziecko z powodu nastającego na niego wroga. I tylko wiara może ujrzeć rozmach dokonujących się w tym czasie przygotowań wojennych. I tak jak nieuzbrojony żołnierz nie może zwyciężyć dobrze uzbrojonego wroga, tak cielesny chrześcijanin nie może liczyć na dokonanie dla chwały Boga wyczynów, które możliwe są tylko dzięki modlitwie. Modlitwa to główna droga wiodąca przed Boży tron. W modlitwie chrześcijanin przybliża się do Boga. Z pełną szacunku, śmiałą wiarą przystępuje z Nim do boju i nie opuszcza dotąd, aż otrzyma Jego błogosławieństwo. W międzyczasie cielesny chrześcijanin, nie zdając sobie sprawy z zagrożenia, które czai się w jego grzeszności, rzuca się do bitwy z nierozsądną pewnością, która przemienia się w tchórzliwość, jak tylko rozum się budzi i zaczyna bić na alarm z powodu dręczących go grzechów. Po czym pozbawiony sił po tym nieoczekiwanym ataku rzuca broń i ucieka od Boga razem z grzesznym Adamem, nie śmiejąc spojrzeć Bogu w twarz. Na każdym kroku swojej wędrówki z Bogiem chrześcijanin styka się z niebezpieczeństwami przyczajonymi na poboczu drogi wiodącej do nieba. Powinien walczyć z wrogiem o każdą pędź ziemi na tej drodze, ale do tego zdolne są tylko szlachetne dusze, które ośmielają się brać niebo siłą. Tchórzliwość i męstwo. Analogia wojskowa ukazuje, dlaczego ci, którzy ogłaszają swoje oddanie Chrystusowi i przystępują do bitwy z szatanem, są tak liczni, a prawdziwi chrześcijanie, wywodzący z tego, wychodzący z tego boju zwycięsko, spotykani są tak rzadko. Wszyscy chcieliby się stać zwycięskimi wojownikami, jednakże tylko nieliczni dysponują odwagą i determinacją niezbędnymi dla pokonania trudności czyhających na nas na drodze do zwycięstwa. Izraelici z radością podążali za Mojżeszem z Egiptu, ale kiedy poczuli głód i stwierdzili, że spełnienie ich życzeń nie następuje tak szybko, przejawili gotowość powrotu do Egiptu. Egipska niewola wydawała im się bardziej atrakcyjna niż Boże błogosławieństwa. Od tamtych czasów ludzie wcale się nie zmienili. Jak wielu odstępuje od Chrystusa na drodze krzyża i cierpień. Podobni do Orpy są zdolni tylko do krótkich dystansów. Księga Rut jeden czternaście. Wyznają chrześcijaństwo i nazywają się spadkobiercami błogosławieństw świętych, lecz gdy tylko zaczynają się doświadczenia, błyskawicznie ochładzają się i odmawiają znosić cierpienia w imię Chrystusa. Przy pierwszych sygnałach trudności całują Zbawiciela i porzucają Go. Mając nadal nadzieję znaleźć się w niebie, odmawiają jednak płacenia za to tak wysokiej ceny. Jeśli na tej drodze trzeba okazać sprzeciw wobec wielu wrogów, to wolą zadowolić się własnymi zapasami stojącej wody, oddając wodę życia tym, którzy odważą się na więcej, aby ją zdobyć. Kto z nas nie przekonał się na własnym doświadczeniu, że podążanie za Chrystusem wymaga innego ducha niż ten, którego może dać świat? Dlatego, chrześcijanie, proście Boga o świętą determinację i odwagę, które są tak niezbędne dla was w podążaniu za Chrystusem. Bez nich nie dacie rady stać się tymi, którymi sami się nazywacie. Droga bojaźliwych wiedzie do Gehenny. Objawienie dwadzieścia jeden osiem. Śmiałkowie zdobywają niebo siłą. Ewangelia Mateusza jedenaście dwanaście. Tchórze nigdy nie zdobyli nieba. Nie mówcie, że jesteście zrodzeni przez Boga i w waszych żyłach płynie Jego królewska krew, dopóki nie udowodnicie swojego pochodzenia przez tego heroicznego ducha, odważając się być świętym wbrew ludziom i biesom.
Znajdziecie źródło siły i wielkiego ukojenia, jeśli zrozumiecie, że wasza misja jest uświęcona. Sam Bóg, ustanowiwszy swojego Syna sprawcą waszego zbawienia, Hebrajczyków dwa dziesięć, wspiera was w tej bitwie. On doda wam męstwa na polu bitwy i wyprowadzi stamtąd z honorem. On żył i umarł dla was. On będzie żył i umierał z wami. Jego miłosierdzie i łaska dla swoich wojowników nie mają sobie równych. Historycy opisują, że cesarz Trajan rozrywał własną odzież, żeby opatrzyć rany swoich żołnierzy. Biblia mówi nam, że Chrystus przelał swoją krew, żeby tym balsamem uleczyć rany swoich świętych. Jego ciało było rozerwane, żeby przywiązać ich rany. Nikt nie może się zrównać z naszym Panem w męstwie. On nigdy nie ustępował przed zagrożeniem, nawet gdy przeciw niemu powstała cała nienawiść piekła i sprawiedliwość niebios. Wiedząc o tym, co ma się wydarzyć, Jezus wyszedł i rzekł: Kogo szukacie? Ewangelia Jana osiemnaście cztery. Szatan nie mógł go pokonać. Nasz Zbawiciel nigdy nie przegrał bitwy, nawet wtedy, gdy stracił swoje życie. Odniósł zwycięstwo i dostarczył swoje do trofea do nieba triumfalnym rydwanem wniebowstąpienia. Tam przedstawił je ku nieopisanej radości aniołów i świętych. Przyłączając się do chrześcijańskiego wojska, znajdujecie się w szeregach najdzielniejszych wojowników. Wszyscy wasi sojusznicy to królewscy potomkowie. Niektórzy, jak i wy, znajdujący się jeszcze w wirze walki, atakowani ze wszystkich stron pokusami i posądzeniami. Inni po przejściu wielu zmagań, odstąpieniu i powrocie do wiary, już stoją jako zwycięzcy na murze niebiańskiego nieba. Stamtąd patrzą na was i wołają was, swoich ziemskich towarzyszy broni, abyście wstąpili na wysokości w ślad za nimi. Oto ich okrzyk. Walczcie do śmierci, a odnajdziecie to miasto tak, jak my je odnaleźliśmy. Za udział w tej niedługiej bitwie będziecie uhonorowani niebiańską sławą. Jeden przebłysk nieziemskiej radości osuszy wszystkie wasze łzy i uleczy wszelkie rany, a satysfakcja zwycięstwa zgładzi wspomnienie ciężarów walki. Jednym słowem, Bóg ze wszystkimi swoimi aniołami i świętymi to obserwatorzy, którzy uważnie śledzą za tym, byście postępowali tak, jak przystoi dziecku Najwyższego. Ten obłok świadków, Hebrajczyków dwanaście jeden, wydaje dopingujące okrzyki za każdym razem, kiedy zwyciężacie pokusy, przezwyciężacie trudności lub odbijacie wrogowi utracone terytorium. A jeśli bitwa okaże się dla was zbyt trudna, Zbawiciel niezwłocznie przyjdzie wam na pomoc. Jego serce zaczyna szybciej bić, gdy widzi dowody miłości ku niemu. On nie zapomni waszego oddania. Przyjmie was z taką samą radością, z jaką przyjął go jego ojciec, kiedy powrócił do nieba. Chcesz być dzielnym wojownikiem? Przyjmij więc do wiadomości następujące uwagi.
Źródła chrześcijańskiego męstwa. Jeśli postanowiłeś stanowczo wytrwać w doświadczeniach spotykających cię na twojej drodze do nieba, powinieneś trzymać się twardych reguł. W przeciwnym wypadku twoje serce będzie podatne na wahania, a chwiejne serce jest nietrwałe jak dom bez fundamentów. Przewróci go pierwszy podmuch wiatru. Dla utwierdzenia twoich zasad niezbędne są dwie rzeczy. Jeden. Pewność Bożej prawdy. Ten, kto zna króla tylko ze słyszenia, może łatwo ulegając namowom porzucić poddaństwo lub co najmniej pozostać neutralnym z możliwością dopuszczenia się zdrady w zagrożeniu. Niektórzy chrześcijanie mają bardzo powierzchowne pojęcie o Ewangelii. Z wielkim trudem potrafią opowiedzieć o tym dlaczego i w kim pokładają swoją nadzieję, a jeśli trzymają się jakichś zasad, których przestrzeganie nie wymaga wielkiego wysiłku, są na tyle niestali, że każdy powiew wiatru unosi ich jak nieprzytwierdzoną dachówkę. Kiedy ciosy codzienności i szatańskie pokusy przewalają się nad tobą jak fale przypływu, musisz uchwycić się Bożych prawd. One są twoją ochroną przed każdą burzą. Powinny być jednak stale pod ręką, gotowe do natychmiastowego zastosowania. Nie czekaj, aż łódź zacznie tonąć, żeby za- zacząć zatykać dziury. Słaba wiara zaskoczona przez burzę ma małe szanse na ocalenie. Podczas kiedy ona będzie rozpaczliwie szamotać się i tonąć, prawdziwa wiara opierająca się na słowie będzie górować nad najwyższymi falami niczym skała. Słowo Boże mówi: lud tych, którzy znają swojego Boga, umocni się i będą działać. Daniela jedenaście trzydzieści dwa. Anioł powiedział Danielowi, jacy ludzie się ostoją i będą uważani przez Boga, kiedy zaczną się prześladowania ze strony Antiocha. Jednych uda mu się przekupić, inni staną się ofiarami zastraszania i gróźb. Nieliczni tylko twardo trzymający się zasad swojej wiary dokonają bohaterskich czynów w imię Boga. To znaczy, że pochlebstwo będzie bezsilne wobec ich nieprzekupności, a siła i władza ustąpią wobec ich niezwyciężoności. Dwa. Serce wstępujące na właściwą drogę. Racjonalne rozumienie dzieł Chrystusa jest niewystarczające. Prawdziwe zespolenie z Chrystusem zaczyna się w sercu. Jeśli twoje serce nie jest skoncentrowane na tym celu, to twoje zasady, jakie by one nie były dobre, obwisną jak źle naciągnięta cięciwa i okażą się nieprzydatnymi w samym ogniu walki. Niezdecydowanie nie zgodzi się na duże ryzyko, nawet w imię Chrystusa. Hipokryta może przejawiać pewne oznaki siły ducha, ale kiedy tylko dotkną go do żywego, odstąpi od swojej wiary. Innymi słowy, on nie wytrzyma, gdy będzie potrzeba odmówić sobie tego, do czego zawsze ciągnęło go jego występne serce.
Jeśli jesteś prawdziwym wojownikiem, nie przytakuj swoim dążnościom do niczego, co jest mniejsze od Chrystusa i nieba. Te dążności zrujnują cię i w pełni zawładną twoim sercem. Wspomnijcie Jehu, jakim śmiałym i zdeterminowanym wydawał się na początku. Dlaczego jednak determinacja się skończyła jeszcze zanim doprowadziła dzieło do połowy? Dlaczego? Dlatego, że jego serce nie było skierowane wyłącznie na Boga. Ta sama ambicja, która rozpalała jego gorliwość na początku, zdławiła go i zniszczyła na końcu. Żeby osiągnąć swoje cele, poszedł na kompromis z bezbożnymi, a kiedy zasiadł na tronie, nie ośmielił się wprowadzić w życie Bożych zamysłów, obawiając się rozgniewać tych bezbożników, w rezultacie czego stracił królestwo. Krótko mówiąc, ziemskie rozkosze były bliższe jego sercu niż łaska Boża.